Hello everybody, every day, z tej strony Whiteshowy, a tu kolejny odcinek. Teraz um, otworzyłem paczkę. No, dostałem coś bardzo ciekawego, jeżeli chcecie zobaczyć co, to piąteczka, oglądajcie dalej.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Piękne oczy, które kuszą co dzień.
Przy okazji pragnę pozdrowić pana Waldemara Czechowskiego, który wręczył mi tą bluzkę. Bardzo dziękuję, jest świetna. Dzięki za obejrzenie. Sorry, że tak długo vlogów nie było. Widzicie, dostałem fajną koszulkę. Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie. B.